Co dalej z estakadą?
Po co to burzyć?
Ta estakada, jak to się mówi, mogłaby być zlikwidowana.
Nagrody dla najlepszych sportowców.
I zrobimy wszystko, żebyśmy za rok też je odebrali.
Odwiedzamy studniówkę w czwartym liceum. Marlena Skoczylas, dzień dobry, rozpoczynamy INFOSERWIS Chorzowianin T V. W tym tygodniu upływa termin składania ofert na wykonanie remontu estakady. Są jednak pomysły, by zamiast remontować starą drogę, wybudować nową. Dzięki temu Chorzów mógłby zyskać rynek z prawdziwego zdarzenia.
trzydzieści siedem tysięcy. Tyle samochodów przejeżdża nad rynkiem w ciągu doby. Co dalej z estakadą?
Ta estakada, jak to się mówi, mogłaby być zlikwidowana z tytułu tego, żeby, jak to się mówi, ludziom nie zakłócać się spokoju.
Po co to burzyć? W końcu to łączy wszystkie trasy, nie?
Odkąd wiadomo, że w najbliższych latach Chorzów nie wybuduje obwodnicy, o przyszłości estakady myślą w chorzowskim ratuszu.
Wiemy, że estakada dłużej nie wytrzyma niż jeszcze dwa lata, trzy lata, więc remont jest, jest konieczny. A wiemy, że budowa obwodnicy też nie nastąpi prędzej niż w perspektywie czterech, pięciu lat jej rozpoczęcie, naj, najwcześniej.
Miasto ma dwadzieścia pięć milionów unijnych środków do wykorzystania na remont estakady. W tym tygodniu mija termin składania ofert przetargowych. To już trzecie podejście. Wcześniej nie wybrano wykonawcy, bo wszystkie oferty były zbyt kosztowne.
No nie ukrywam, że liczę na to, że te kwoty będą niższe niż do tej pory i będą, i będą takie, które, z których będzie można ten, tą, ten remont wykonać.
Tymczasem wśród radnych pojawiają się inne koncepcje.
Tak się zabrać za to, niezależnie od jeszcze, jeszcze no, mocno.
Doktor Joachim Otte, zastępca przewodniczącego Rady Miasta, chce jak najszybciej usunąć estakadę z rynku.
Ten rynek w obecnym stanie to jest antypromocja Chorzowa, jest to bariera rozwoju Chorzowa.
Jego zdaniem nową drogę można zbudować po wschodniej części rynku.
Redena tam i tak dalej, Andry, no to myślę, że około stu milionów to kosztuje. Wzdłuż Banku Zachodniego, wyburzając część tych, tych budynków i, i poprzez tereny stalowni na ulicę dalej Katowicką.
To jest przebieg, który tak naprawdę, o którym mówi pan Otte, pan prezydent Otte.
Miejski Zarząd Ulic i Mostów nie jest przekonany do tej koncepcji.
Natomiast radni, ja byłem na tym spotkaniu, uważamy, taki pomysł jest kompletnie nieracjonalny i w ogóle nie powinniśmy go rozważać.
Zgodnie z przepisami taka droga musiałaby mieć czterdzieści pięć metrów szerokości.
Proszę sobie wyobrazić, że nawet licząc od pierzei Banku Zachodniego, musimy uwolnić teren około czterdziestu metrów, czyli tak naprawdę zajmujemy prawdopodobnie jedną trzecią rynku.
Jest też inny pomysł. Członkowie dwóch komisji Rady Miasta opowiedzieli się za wybudowaniem mini obwodnicy.
Obwodnica mogłaby iść za tymi budynkami tutaj za Bankiem, Bankiem Zachodnim. Przy ulicy Szabatowskiego kierujemy się już na pomnik, na pomnik Redena.
Żeby wejść tutaj w ulicę Moniuszki.
To jest moja koncepcja.
To projekt, którego zwolennikiem jest prezydent, ale tylko pod warunkiem, że będzie dotyczył ruchu lokalnego.
Nie no, to, to nie, to, to nie może być obwodnicą, no umówmy się, to nie może być obwodnicą.
A co na temat mini obwodnicy sądzi dyrektor zarządu dróg?
To nie będzie droga o tych parametrach, które w tej chwili posiada ulica Katowicka, tylko to będzie droga, która przejmie ruch pomiędzy dzielnicami, po której mogą, będą się również poruszać pojazdy komunikacji publicznej.
Wygląda na to, że remont estakady jest nieunikniony.
Ten, natomiast on, on, on musi obejdzie następnej ekspertyzy, jak za, za, za jakiś czas.
Radni obawiają się, że budowla będzie jednak przecinać rynek przez następne lata.
To nie jest tak, że jak ją wyremontujemy, estakada będzie musiała stać, czy będzie stała już po, przez wiele lat i będzie przecinała rynek. Zgodnie z obowiązującymi przepisami beneficjent, który, który wykorzystuje środki unijne, przez pięć ma, lat ma obowiązek jakby utrzyma, utrzymania tego dzieła, które zostały wybudowane, a potem tak naprawdę ten obiekt przechodzi na jego własność. I
Wykonawcę remontu poznamy prawdopodobnie na przełomie marca i kwietnia.
W minioną sobotę odbył się czternasty bal sportowca. Podczas imprezy wyróżnienia otrzymali ludzie chorzowskiego sportu.
Wybór jak co roku na pewno nie jest łatwy.
Mimo to udało się wybrać najlepszych. W kategorii za wybitne osiągnięcia sportowe zwyciężyła drużyna ruchu i Agnieszka Gortel z chorzowskiego A K S-u. Laureatka nie mogła się niestety pojawić na scenie.
Agnieszka jest na obozie, wysoko w górach, w Portugalii trenuje już piąty tydzień, jeszcze tydzień i będzie sześć tygodni za nią już obozu treningowego.
Dlatego prezes odebrał wyróżnienie w jej imieniu.
Chciałem pięknie podziękować i życzyć wszystkim, abyśmy dotrwali do tego, aby zawodniczka ta uzyskała w końcu nominację na Igrzyska Olimpijskie. Dziękuję pięknie.
Drużynę niebieskich reprezentowali Matko Perdić, Arkadiusz Piech i Piotr Stawarczyk.
Ja w imieniu całej drużyny chciałbym podziękować panu prezydentowi za to wyróżnienie i zrobimy wszystko, żebyśmy za rok też je odebrali.
To nie wszystkie nagrody dla przedstawicieli ruchu Chorzów. Szkoleniowiec piłkarzy ruchu Waldemar Fornalik triumfował w kategorii za wybitne osiągnięcia trenerskie. Podkreślał, że ta nagroda nie należy się tylko jemu.
To drużyna kreuje trenera, trener jest po to, żeby pomagać drużynie. Podziękowałem również ludziom, którzy pracują w klubie, działaczom, prezesom, którzy no, umożliwiają nam funkcjonowanie w normalnych warunkach. Podziękowałem również ekipie Morisu Chorzowskiego, która no, bardzo przyczynia się do tego, żebyśmy mogli trenować na dobrych boiskach.
Dla Waldemara Fornalika, podobnie jak dla Agnieszki Gortel, była to już druga nagroda prezydenta Chorzowa. Po srebrnej statuetce w ich kolekcji brakuje już tylko złota.
Któż by nie chciał mieć kompletu, natomiast zdaję sobie sprawę, że jest wielu bardzo dobrych trenerów w Chorzowie w różnych dziedzinach, zresztą to było dzisiaj widać i no, konkurencja jest ostra, ale ze swej strony robimy wszystko, żeby no, wykazać się na tym naszym poletku.
Oprócz trenera niebieskich w kategorii szkoleniowców zwyciężyły Magdalena Śliwa i Aleksandra Wodyk. To duet prowadzący akrobatów z Dzielnicowego Ośrodka Sportu i Rekreacji Sokolnia.
Chciałam z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim, którzy umożliwili nam pracę w Sokolni.
Ja także w pierwszej kolejności chciałam podziękować zarządowi naszego ośrodka, który stwarza nam takie zaplecze, które pozwala rozwijać zdolności i umiejętności młodych zawodników.
Nagrodę w kategorii za wybitne osiągnięcia w zakresie organizacji sportu i rekreacji otrzymał Zdzisław Wolny, prezes futsalowego Klirexu.
To było docenienie tego, co się wydarzyło przez te piętnaście lat. Trochę się nazbierało tych, tych, tych sukcesów i myślę, że to właśnie zdecydowało o tym, że odebrałem tą nagrodę dzisiaj.
Prezes przybył na uroczystość niemal prosto z meczu z T P H Polkowice. Prowadzący wieczór Bogdan Kalus porównał Klirex do Arsenalu Londyn.
Zaraz powiem dlaczego. Arsenal Londyn w meczu Ligi Angielskiej dzisiaj prowadził cztery do zera z Newcastle, by zremisować cztery cztery. Klirex dzisiaj do przerwy przegrywał zero dwa, potem prowadził cztery dwa, ale że nie chce, nie chciał być gorszy od Arsenalu, skończyło się również na remisie cztery cztery.
Myślę, że w obecnej sytuacji trzeba się cieszyć z tego punktu i szukać jak gdyby odbicia do, do dalszych punktów.
Wyboru za rok dwa tysiące dziesiąty dokonała komisja konkursowa pod przewodnictwem Wiesława Ciężkowskiego, zastępcy prezydenta miasta. Nagrody wręczał prezydent Chorzowa.
Ubiegły rok był rokiem szczególnym. Dużo, dużo osiągnięć, wielkie osiągnięcia, czego dowodem właśnie są dzisiejsze nominacje oraz nagrody.
Być może w przyszłym roku nagrody zmienią formułę.
Chcielibyśmy, aby wszyscy powiedzmy byli mniej więcej też tą nagrodą w jakiś sposób uhonorowani i mieli okazję po prostu ją otrzymać. No być może, może coś zmienimy, ale zobaczymy, jeszcze powiem szczerze, nie myślałem o tym.
Po wręczeniu nagród tradycyjnie rozpoczął się bal sportowca.
Z okazji Dnia Bezpiecznego Internetu Stowarzyszenie Pomocy Serce zorganizowało zajęcia dotyczące bezpieczeństwa w sieci. Spotkania odbywały się we wszystkich ośmiu środowiskowych świetlicach dzielnicowych Chatka.
W ramach tych zajęć mieli przygotować plakat konkursowy, a także jakieś dowolne wydarzenie artystyczne. Dzisiaj właśnie ósmego lutego będziemy podsumowywać cały ten projekt. Schodzą się właśnie do nas wszystkie chatki.
Chatki przynoszą nam swoje plakaty, będą też odbywały się prezentacje, wyłonimy zwycięzców, otrzymają nagrody.
Na co powinniście uważać w internecie?
Nie wolno z kim obcym pisać, do nikogo obcego nie pisać i nie spotykać się z obcymi.
Na wszystkich stronach się logować, bo niektóre, ten, nie, nie, niektóre strony mogą być zakazane dla dzieci.
Matura już za niecałe sto dni, a to oznacza, że odbywają się ostatnie studniówki. Odwiedziliśmy z kamerą bal czwartego liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie.
Poloneza, czas zacząć!
To pierwszy bal, w którym dziewczyny mogą poczuć się kobietami, a chłopcy wejść w rolę prawdziwych mężczyzn. Nim jednak rozpocznie się bal, rano w szkole odbywa się tak zwana żakinada.
Nasz motyw przewodni naszej klasy to disco polo, widać może. I ogólnie świetna zabawa, y, malujemy, y, piankujemy y, dzieci z młodszych klas za cukierki.
Ale wieczorem obowiązują już tylko wieczorowe stroje.
I dres i garnitur dobrałem pod kolor oczu, także wszystko się komponuje i nawet pod sukienkę partnerki jeszcze.
Wielu maturzystów mogło nie rozpoznać swoich koleżanek, tym bardziej, że rano niektóre z nich przebrały się za budowlańców.
Pracujemy, jesteśmy robotnikami, przedstawiamy właśnie robotników. Właśnie teraz sprzątamy, żeby później sobie nie robić kłopotu po występie.
Wieczorem jej głowa była już tylko zaprzątnięta tańcem.
Jeżeli ktoś trenował bardzo dobrze, to polonez poszedł na pewno dobrze.
Nawet jeśli partnerem w tańcu jest sam dyrektor szkoły.
W tym roku mamy stu siedemdziesięciu dziewięciu trzecioklasistów. No jeżeli do tego dodamy osoby towarzyszące, to możemy powiedzieć, że no ponad trzysta osób dzisiaj będzie świętowało swoją studniówkę.
Dyrektor bardzo dobrze pamięta swój bal. Wtedy odbywał się w szkole.
Dziewczyny oczywiście były albo na biało-granatowo, albo w małych czarnych. No i chłopcy w zgrzebnych jak na tamte czasy garniturach, często to był dopiero pierwszy garnitur kupowany, bo to zarazem i studniówka, i matura w tym samym garniturze była zdawana.
Dziś jest już nieco inaczej.
Zmieniło się tylko to, że jest po prostu kreacja, prawda, że młodzież jest, no nie wiem, na pewno bardziej, bardziej dojrzalsza niż myśmy kiedyś byli, bo mają więcej swojego zdania na wszystko, prawda?
Mamy osobiście angażują się w organizację balu.
Przez rok praktycznie rodzice wybrani z każdej klasy ciężko pracują nad to, żeby znaleźć salę, wybrać D J-a, wybrać fotografa i miejsce, gdzie, gdzie się to będzie odbywać. No jest to zadanie dość trudne.
Dziś nie może się obyć bez czerwonej podwiązki.
Jest na swoim miejscu! Jest na swoim miejscu, jak najbardziej.
Tak.
Tak, był problem, na którą nogę się zakłada, ale to chyba nie robi różnicy.
Okazuje się, że nie tylko dziewczyny kultywują ten zwyczaj.
Ja też oczywiście dzisiaj ubrałem czerwoną bieliznę, bokserki. Może nie będę pokazywał, bo to przecież jestem w telewizji.
Jedno się nie zmieniło.
Najważniejsze jest nastawienie przede wszystkim na dobrą zabawę.
<laughs> To był INFOSERWIS Chorzowianin T V. Więcej informacji na naszym portalu chorzowianin kropka p l.